Dzień dobry, witam serdecznie. Wczoraj zadałam pytanie, czy zapisywać litery płynnym ruchem, czy też odrywać rękę i każdą literę zapisywać oddzielnie. No właśnie, dylemat niesamowity, w jaki sposób uczyć, czy uczyć płynnego ruchu ręki, czy też zatrzymywać się przy literkach takich, które mają kreseczki i kropeczki. Wszystko zależy od dziecka, od dzieci. Z pewnością jesteście już po wstępnych diagnozach i wiecie, że istnieją grupki dzieci, które nie dostrzegają tych maleńkich elementów, takich jak kropeczki i kreseczki. I te dzieci powinny każdą literkę zapisywać oddzielnie, pamiętając o każdym elemencie litery. Natomiast pozostałe mogą oczywiście płynnym ruchem ręki zapisywać sylaby czy cząstki wyrazów. To tyle. Miłego dnia, trzymajcie się.